Wchłanianie.
Tak.
Mhm.
I wtedy polecamy zwykle, żeby właśnie pić tak przez tydzień te 50-100 ml, a docelowo sobie stopniowo zwiększać, żeby pić 150, 250.
Czyli faktycznie to nie jest jakaś taka duża ilość. To nie pijemy rano flaszkę, wieczorem flaszkę.
Tak, no 150-250 ml docelowo. No różne flaszki pijemy i w większych ilościach, także myślę, że spokojnie możemy coś takiego sobie przyjmować regularnie.
<laughs> Aha, aha. Czyli weź proszę do ręki taką butelkę. Czyli tak wygląda ten tradycyjny buraczany zakwas.
To jest zakwasik. Tak jest. Ten jest akurat pikantny.
No.
Mamy klasyczną wersję, mamy też niskosolony, mamy z jabłkiem, ze śliwką wędzoną i ze śliwką wędzoną pikantny i jeszcze jeden pikantny, ale z dodatkiem kimchi.
No. A mogę tu spróbować?
A jak najbardziej zachęcam.
Dawid, proszę cię, nalej rozlej to do szklanek.
A to lubię takie na żywo degustacje.
No, to ja wam powiem, czy to dobre. A ja bo musimy skosztować, czy aby nie mdłe.
No. Czyli werdykt będzie na wizji.
No.
Ja poleję. Tak.
Ja poleję.
<laughs>
<laughs> Nie, do szklanki będzie fajnie kolor widać. To tak.
Czyli tutaj mamy zakwasik ten.
I zobaczymy, czy aby nie mdłe.
Tak.
Jak w Sex Misji.